Na co czekasz? Na co czekasz? Czy czekasz na uderzenie pioruna? Czy czekasz na idealną noc? Czy czekasz na odpowiedni czas? Na co czekasz? Nie chcesz się nauczyć radzić sobie ze strachem? Nie chcesz wziąć kierownicy w dłonie i sterować? Nie czekasz kolejnej minuty? Na co czekasz? Na co czekasz? Musisz sięgnąć szczytu. Wierzyć w każdy sen, jaki masz. Żyjesz tylko raz, więc powiedz mi, na co czekasz? Wiesz, że musisz dać z siebie wszystko. I nie możesz się bać, że nie dasz rady. Żyjesz tylko raz, więc powiedz mi, na co czekasz?